Siema. Wyjeżdżam z mojej rodzinnej miejscowości, proszę Państwa. Wyjeżdżam po czasie długim oczekiwania na to, co nadeszło, a nadszedł naprawiony Peugeot 206. Tata mój powiedział mi, że mi go naprawi, więc też mi go naprawił i teraz mam znowu czym jeździć. Ja bym nie umiał naprawić samemu, bo ja nie znam się na mechanice samochodowej. Natomiast to są te problemy logistyczne, o których wspominałem nie tak dawno. No i wydaje się, że są zażegnane, ale czy dojedziemy, to się okaże. Peugeot 206 jest niezawodny, tylko czasem jednak z małym aneksem do tej umowy, że jednak
No tak, ale ja właśnie przygotowałem aneks do tej umowy.
czasem zawiedzie, czasem się wytrąbi, tak jak przed momentem, więc aneksy do umowy muszą być przygotowywane nieustannie, a tak szczerze mówiąc, to się zdarzyło raz i to się raczej nie zdarza, żeby on tak już się zepsuł, żeby nie mógł jechać. Ale na ten moment znowu wrócił do żywych, zreanimowany, więc jedziemy, proszę Państwa, gdzie? Jedziemy do Szczyrku. Następnie, jeśli uda nam się pomyślnie dojechać, to tym autem ze świeżutkim ubezpieczeniem pojedziemy prosto do Zakopanego.
Nagrywasz?
Mhm. No, byłem w domu. Świetnie tam spędziłem czas.
O proszę, tak?
I wróciłem z domu tutaj, żeby pojechać do Zakopanego.
Jak auto?
Działa.
Tak?
Nie pitoli się w ogóle.
No więc, drodzy widzowie, niech ta saga wciąż trwa w najlepsze. Jutro trzeba jechać i się pojedzie. Zabiorę was tam w tę wspaniałą internacjonalną, bo przez Słowację podróż i pokażę wam znowu doskonalenie skoku narciarskiego. Mam nadzieję, że to, co pokazuję wam dotychczas, spełnia wasze ewentualne oczekiwania. Jeśli macie jakieś pomysły, co byście chcieli zobaczyć, to możecie mi dać znać w komentarzu, ja je może ewentualnie wykorzystam, choć nie ukrywam, że i tak poświęcam dużo czasu, trochę pomysłów w głowie mam, natomiast bywa to chaotyczne i nie do końca czasem sprecyzowane, co ja chcę robić. W tym momencie na pewno chcę zjeść sobie tościka z kepuczem, wypić sobie kakałko, trochę posiedzieć i może coś pomontować. Spakować się trzeba. No i potem trzeba iść spać, bo o 5:30, proszę Państwa, trzeba normalnie, naturalnie, legalnie wstać. Ale moi drodzy, zanim ponownie zabiorę Was do Zakopanego, no to powiem, na czym w tym Zakopanem skupiać się będę. Otóż w Wiśle te skoki zaczęły wychodzić powolutku, powolutku, zwłaszcza ten ostatni. W ostatnim skoku to wyszło... W ostatnim skoku połączyłem wszystkie elementy, które przez te 2 dni były mi tłuczone do mojej głowy. A więc połączyłem te wszystkie elementy i wyszedł fajny skok na koniec. No i od takiego skoku dobrze by było zacząć jutro w Zakopanem. Na pewno chciałbym, żeby tak było, żeby takie skoki to była baza do dalszej pracy, proszę Państwa. Będę próbował, zrobię co w mojej mocy, żeby się jeszcze tam poprawić, żeby po prostu skakać dobrze, no bo zima idzie, zima się zaczyna. Jeszcze trochę chyba na tym igielicie poskaczemy, to chyba jeszcze nie jest koniec skakania na igielicie w Polsce. W każdym razie to już jest taki ostateczny etap przygotowań. I co? Budzik na godzinę 5:30. Następnie wsadzę kubeł do wiadra z zimną wodą i z lodem. Następnie folią założę sobie cebulę na moje stopy. A następnie wysmaruję sobie twarz skórą z banana. Nie wiem, czy widzieliście te filmy, ale to jest bardzo ciekawa rzecz, co ludzie czasem wymyślą. Ja tak nie robię, proszę Państwa, ja wstaję jutro rano, ale o tej godzinie 5:30 zimny prysznic robię, to robię, bo się wtedy fajnie człowiek rozbudzi i następnie pojedziemy do Zakopanego. Zapraszam!
O kurwa! Cholera! Ciekawe, jak my się tu kuźwa pomieścimy, kuźwa. Krata po piwie, tego nie było w moim bingo samochodowym.
Siema. Się nagrywa. <laughs> Nie powiedziałem nic głupiego.
Jedziemy jak cygany załadowane do roboty, no bo my jedziemy na robotę. Będziemy robić skoki narciarskie. Kurde. No więc trzeba się załadować jak cyganeria cała.
O, fajno jest, dobrze.
Dobre jest, to było niepoprawne politycznie.
Ja to umiem zapakować.
Ale nie trzeba być zawsze poprawnym politycznie, no bo ja mówię prawdę, no cygany do roboty. Pytanie tylko, czy cygany do roboty jeżdżą. Jeśli ogląda nas ludność cygańska, to <laughs> zachęcam do żywej analizy i komentarza. Chcesz coś powiedzieć?
Nie. Fajnie się rozsiadłem. Mam mniej miejsca na nogi niż zwykle. Bo muszą tu być plecaki, ale to nic.
On się, proszę państwa, wypisał z gangu Peugeotów niestety i jest kurwa. No i nie ma chłopa. Był chłop, nie ma chłopa, fajnie było, się bawiło, ale zostałem sam w gangu Peugeotów, więc na dorocznych zlotach.
Będziesz ty sam.
I proszę państwa, można śmiało powiedzieć prawie, że dojechaliśmy nie chwal dnia przed zachodem słońca, ale ostatni podjazd nam został. No, prawie zdążyliśmy na czas, ale by mi wjechał. Jak ci ludzie tak mogą jeździć? Skandal. No, jesteśmy. No, trzeba się rozgrzać. No, trzeba potem i skoczyć. Nie wieje tam, no nie wieje chyba. Więc dobrze, proszę państwa.
Oh yeah, baby.
Pozdrawiam.
2,7K nagrywasz?
No, bo skoki dynamicznie.
A nie w 4?
No i 4 też można, ale to tak jakoś sportowo.
Siema widzowie. Siema widzowie, pękały, widzowie pękaje. Gość nie wiedział, że ma selfie sticka takiego, patrzcie.
No jak wędka, no cholera.
Dopiero ja mu to pokazałem teraz, sam ja.
Dobre, bo mi bateria, bo nie wziąłem drugiej kamerki, to teraz muszę z tej korzystać.
No to dobra, nara. Powodzenia na treningu.
Cześć! No proszę państwa, było jak było, kurczę, dzisiaj.
No patrz, jaka forma.
Nie były to takie skoki jak w Wiśle, no ale też warunki były trudne. W Wiśle też były trudne, ale jakoś łatwiej mi się z tym leciało, proszę ja was. No te skoki na progu okej, tylko w locie mi się ciężko strasznie jakoś leciało. Chciałem to zrobić tak, żeby dolecieć do końca. W Wiśle z tym problemów nie było, a tutaj też przez te warunki wyjście wysoko, bo w plecy kosa taka, że nawet w Wiśle chyba aż takiej nie było. A przynajmniej mocniej ją czułem zdecydowanie. No i wyjście wysokie i potem się spadało, tak trochę bez powietrza i ciężko się było utrzymać nad nartą. Skoki z kamerką i skoki z tego popołudniowego treningu, który był, wrzucę nieco później. Nie wiem jeszcze, czy w sobotę. W sobotę się postaram wrzucić jakiś film, nie wiem, czy tutaj stąd, czy jakiś inny. W każdym razie coś postaram się wam zapewnić, żeby tak w sobotę o 12 te filmy się pojawiały, może mi się to uda, tak żeby was przyzwyczaić do takiego trybu. Chciałbym też wstawiać w środy, miałem wstawiać w środę właśnie o 18, ale w tym momencie jest środa, godzina 18. No i wyszło jak wyszło. Ale proszę Państwa, jutro będziemy próbować dalej, nie poddajemy się, walczymy, zrobię co w mojej mocy, żeby się jutro poprawić na skoczni. Może warunki też będą lepsze, bo dzisiaj było naprawdę trudno, ale no w takich warunkach inni skakali normalnie, a ja jakoś tak. Znaczy też nie, porównując siebie do innych, to cały czas wychodzi, że jestem na podobnym poziomie albo nawet i troszkę lepiej. Gdyby mnie tam na dole w locie nie krzywiło, to by było dużo lepiej. Proszę Państwa, to tyle ode mnie na dzisiaj. Cześć! Wyczekujcie kolejnych produkcji, bo kolejne produkcje będą, pojawią się wkrótce. Sobota 12. Mam nadzieję, że uda mi się wyrobić. Jeśli nie, to nie gniewajcie się na mnie. Pozdrawiam!
No patrz.